Siła, odpowiedzialność, mądrość i honor. Wartości, które tworzą duchowość. Duchowość, która buduje męską tożsamość. Do formacji męskiej tożsamości zapraszają Bartłomiej, Krzysztof i Mateusz.
Witajcie ponownie, z tej strony Mateusz.
Bartek?
I Krzysiek z formacji męskiej tożsamości.
Czasem zdarza się, że podejmiemy decyzję, która ma negatywne konsekwencje. Co wtedy robimy? Uciekamy? Zwalamy winę na kogoś innego, jak to robią politycy? Czy ponosimy konsekwencje? Druga zasada odpowiedzialności z naszego kodeksu honorowego jest właśnie o tym, czyli mężnie przyjmuję konsekwencje swoich decyzji. Pytanie, czy opłaca się dzisiaj tak postępować?
Oczywiście, że tak. Żeby mężnie przyjąć konsekwencje swoich decyzji, najpierw musisz stanąć w prawdzie, czyli sam przed sobą przyznać się, jak ci poszło. Potem zastanowić się, dlaczego osiągnąłeś sukces albo dlaczego poszło nie tak, jak chciałeś. W końcu wyciągnij wnioski. Co należy zrobić, żeby nie powtarzać błędów, albo co powielać, żeby dalej wygrywać. Bez tego nie pójdziesz do przodu, będziesz kręcił się w kółko. A ty, Krzysiek, co o tym sądzisz?
Ja to widzę tak. Jeśli się czegoś podjąłem, to doprowadzam sprawę do końca. Ważne, żeby dobrze przemyśleć to, do czego się zobowiązuję. To zasada, z którą miałem szczególny problem, ponieważ brałem na siebie zbyt wiele zobowiązań. Wielu z nich nie wykonywałem w całości bądź realizowałem byle jak. Wiem już, że warto nie podejmować decyzji pochopnie, tylko po przemyśleniu. Jeden z przykładów. Dotarło do mnie, że nie muszę być w trójce klasowej w klasie każdego z trójki moich dzieci, ponieważ ilość pracy z tym związana nie pozwalała mi na wysoką jakość jej wykonania.
Podejmij wyzwanie.
Zaplanuj sobie wyzwanie na przyszły tydzień. Na przykład pogadaj z szefem albo z żoną o jakiejś trudnej albo ważnej sprawie. Przemyśl dobrze, jakie będą konsekwencje, szczególnie te złe. Następnie podczas realizacji zadania uciesz się tym, że potrafisz je znosić.